Zwierzęta często przewijają się przez każdą mitologię i wierzenia. W mitach i legendach pojawiają się osobniki o ponadprzeciętnych mocach lub mówiące ludzką mową. Nie inaczej jest z wierzeniami nordyckimi. O jednej z takich istot opowiemy sobie dzisiaj. U zarania dziejów, w Ginnungagapie, przestrzeni wypełnionej magią, pojawiła się pewna magiczna krowa, zwana Audhumlą lub Audhumblą. Audhumbla miała znaczący wpływ na powstanie świata, jak i dynastii bogów, Asów, która będzie nim władać. Cytując Edę poetycką w przekładzie Joachima Lelewela, lekko zmieniając oryginalny tekst dla większej jednolitości, słyszymy: Z mnożących się kropel wody urodziła się krowa Audhumbla, z której wymienia płynęło na pokarm Ymira cztery rzeki. Krowa sama żywiła się liżąc lód i kamienie solą okryte. Po 3 dniach jej kamieni lizania urodził się z nich Buri, którego syn Borr poślubił sobie Bestlę, córkę olbrzyma Bertora, i miał z nią Odyna, Wiliego i We. Ten Odyn i jego bracia rządzą niebem i ziemią. Etymologia imienia tej przedwiecznej i kosmicznej mućki jest skomplikowana i owiana mgłą historii. Przypuszcza się, iż pierwszy człon wywodzi się od staronordyckiego słowa audr, co można tłumaczyć jako bogata, ale mówiąc o krowie, może znaczyć także mlekodajna. Drugi człon przypuszcza się, iż pochodzi od słowa humala, czyli bez roga. Można więc uznać, że jej imię oznacza mlekodajną, bezrogą krowę. I tu się pojawia pewien mały problem, bo zarówno manuskrypty z XVII, jak i XVIII wieku przedstawiają ją z rogami. U mnie na kanale, na grafikach w tle też tak wygląda. Ufam, że zaakceptujecie tę rozbieżność, ale przyznajcie, czy szkockie krowy, na których się inspirowałem, nie są urocze? Snorri Sturluson, który spisał nordyckie wierzenia w XIII wieku, nazywa ją najszlachetniejszą z krów. Audhumbla żywiła się solą i wodą zlizaną z oszronionych kamieni Niflheimu. Sama zaś karmiła swym mlekiem pierwszego z lodowych olbrzymów, Ymira. Krowa ta reprezentuje więc archetyp boskiej żywicielki w wierzeniach wikingów. Podobną rolę w greckich mitach odgrywa Amaltea, magiczna koza, która wykarmiła małego Zeusa na Krecie, gdy ten został ukryty przed swym ojcem Kronosem. Takich postaci jest więcej, chociażby egipska bogini Hathor, która miała karmić faraonów, a która była przedstawiana z głową krowy. Z kolei w indyjskich mitach pojawia się Kamadhenu. W zaratusztrianizmie bóg Ahura Mazda stworzył Gawę Wodatę, przedwieczną krowę lub w innej wersji byka, jedną z 6 pierwszych istot we wszechświecie. Tak więc boskich karmicielek związanych z symboliką mleka i krowy jest więcej. Istnieją jeszcze dwa ciekawe nawiązania do greckich mitów, które warto przytoczyć. Po pierwsze, Hera, żona Zeusa, a także bogini macierzyństwa, płodności i patronka rodzin, była nazywana krowiooką.
Odrzućmy na chwilę fakt, jak to może współcześnie brzmieć, i przyjmijmy, jaką symbolikę mogło reprezentować dla starożytnych Greków, gdzie krowy były cennymi zwierzętami w gospodarstwie. Dawały mleko, które było spożywane nie tylko przez zwierzęta, ale i ludzi, oraz zapewniały przedłużenie stad. Krowa więc mogła być symbolem życiodajnej, matczynej siły. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę, porównując dalej greckie wierzenia do nordyckich, to że tu i tam mamy więcej niż jedno pokolenie bóstw. W Grecji byli to tytani, a dopiero później bogowie olimpijscy. I podobnie w Skandynawii, pierw na scenie mamy olbrzymów, a dopiero kiedy zostali zdetronizowani, na pierwszy plan wysuwa się boska dynastia Asów. Po drodze byli jeszcze Wanowie, ale to temat na inny dzień. Gdy Audhumbla lizała lody Niflheimu, na jednej z brył pierwszego dnia pojawiły się włosy. Drugiego dnia pojawiła się już cała głowa, a trzeciego dnia całe ciało rosłego mężczyzny, Buriego. No nie da się ukryć, że ostatniego dnia przyspieszyła tempo, skoro od głowy przeszła do całego ciała. No i jak wspominałem, żywiła Ymira, pierwszego i największego spośród lodowych olbrzymów. A było co wykarmić, bo niektórzy uważają, iż Ymir miał 6 głów. 6 głów to 6 gęb do wykarmienia. Audhumbla pojawia się tylko w micie o stworzeniu świata. Jej dalszy los jest nieznany. Nie wiemy, co robiła za panowania Odyna, ani czy przetrwa Ragnarok, nordycki koniec świata. Sam chciałbym wierzyć, że skoro ta magiczna mućka istniała przed większością istot, to i będzie istnieć dalej. Kto wie, może w przyszłym świecie znów stanie się boską karmicielką i da pożywienie innym istotom. Warto jednak o niej pamiętać, bo chociaż wydawać by się mogło, że odegrała krótką i epizodyczną rolę, to jednak dawała życie, karmiąc Ymira i uwalniając z lodu Buriego, protoplastę dynastii Asów. Na dziś to tyle. Kończąc, chciałbym zaprosić do odsłuchania innych materiałów, które już miały premierę na tym kanale, byście mogli poznać istoty z różnych wierzeń. Zachęcam także do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku, gdzie publikuję informacje o nowych artykułach na blogu, jak i zapowiedzi tego, co pojawi się tu, na YouTube. A jeśli możesz, drogi słuchaczu lub droga słuchaczko, wesprzeć moją twórczość finansowo, zapraszam do odwiedzenia strony na Patronite, by zostać patronem wzorem Piotra Brachowicza. Do usłyszenia w następnym materiale, a tymczasem bywajcie!